Dzień dobry, nazywam się Mateusz Zadęcki, pracuję jako inżynier wsparcia technicznego w firmie E B S. W tym filmie instruktażowym przedstawię, w jaki sposób skonfigurować i przeprowadzić downloading z wykorzystaniem Smart Komunikatora E P X czterysta. Czym jest downloading? Downloading jest to funkcjonalność umożliwiająca zdalną komunikację z centralą alarmową, na przykład zarządzanie konfiguracją, pobranie statusu i tym podobne. Standardowo proces ten przeprowadzany jest poprzez fizyczne połączenie linią P S T N. E P X czterysta dzięki współpracy z autorskim oprogramowaniem Modem Emulator oraz O S M Server umożliwia utworzenie wirtualnego połączenia i przeprowadzenie downloadingu z dowolnego miejsca na Ziemi. Jedynym warunkiem jest dostęp do internetu. Przed przystąpieniem do instalacji należy przygotować Smart Komunikator firmy E B S E P X czterysta. Komunikator ten poza połączeniem G P R S ma zapewnioną możliwość połączenia ethernetowe-, ethernetowego poprzez wbudowane złącze R J czterdzieści pięć. Należy przygotować także, e, zaprogramowaną wcześniej centralę alarmową w sposób identyczny jak do połączenia z modemem P S T N. Aby downloading działał po-, prawidłowo, należy ustawić numer telefonu. E, numer telefonu nie musi być, e, prawdziwy, mogą być to na przykład cztery piątki. Kod obiektu, wybieranie tonowe i w większości central jest to opcja domyślna. Należy także wyłączyć podwójne wdzwanianie, ustawić liczbę dzwonków, rekomendowana liczba dzwonków to trzy oraz zezwolić na downloading. Należy przygotować także dwie pary przewodów z zarobionymi końcówkami. Oczywiście można skorzystać ze skrętki komputerowej, antenę G S M, kartę SIM oraz programator. Ja zdecydowałem się na MiniProg B T. Centrala została zainstalowana w obudowie firmy E B S, model O B D N A, z wbudowanym transformatorem. Komunikator może być zainstalowany wewnątrz obudowy centrali alarmowej, oczywiście jeśli jest na to miejsce, lub na zewnątrz. Nadajnik ma dedykowaną, elegancką obudowę wyposażoną w magnesy neodymowe. Dzięki magnesom komunikator może zostać zainstalowany na dowolnej ferromagnetycznej powierzchni bez konieczności wiercenia. W naszym przypadku decydujemy się na montaż wewnątrz obudowy centrali alarmowej. Do dyspozycji mamy dwa rodzaje anten. Ponieważ znajdujemy się w miejscu o dobrej jakości sygnału G S M, a obudowa wykonana jest z tworzywa sztucznego, możemy zdecydować się na krótką antenę typu L. W przypadku chęci poprawy jakości sygnału G S M lub, co gorsza, gdyby obudowa, e, wykonana była z materiału metalicznego, antena musi zostać wyprowadzona na zewnątrz. W takim przypadku decydujemy się na wersję przewodową z taśmą samoprzylepną. Należy pamiętać, że ta antena nie powinna być naklejona na powierzchniach metalicznych. Teraz przystępujemy do instalacji poprzez wykonanie fizycznych połączeń, podłączenie anteny i włożenie karty SIM. Zaczniemy od połączeń elektrycznych.
Do zacisku dodatniego A U X podłączamy przewód czerwony. Drugą końcówkę podłączamy do, do zacisku plus A C U. Teraz podłączymy przewodem czarnym. Podłączymy się przewodem czarnym do zacisku ujemnego A U X centrali alarmowej, czyli masy, z zaciskiem G N D na płycie komunikatora. Podłączyliśmy dwunastowoltowe zasilanie prądu stałego. Następnie podłączamy się do złącz linii P S T N. Jedną końcówkę zielonego przewodu podłączamy do zacisku ring, a drugą do zacisku R jeden w komunikatorze. Ostatnim połączeniem, jakie wykonamy, jest połączenie pomiędzy zaciskiem T I P centrali alarmowej a zaciskiem T jeden nadajnika E P X czterysta.
Po wykonaniu połączeń elektrycznych weryfikujemy ich poprawność i przechodzimy do instalacji anteny. Następnie wkładamy kartę SIM. Należy pamiętać, aby karta SIM miała zdjęty kod PIN lub zmieniony na cztery jedynki, taki jest fabryczny kod PIN nadajnika. Następnie możemy podłączyć zasilanie sieciowe oraz akumulator. Do złącza konf podłączamy programator MiniProg B T. Zdecydowałem się na ten model ze względu na wygodę użytkowania. Programator umożliwia połączenie z komputerem lub smartfonem poprzez Bluetooth. Dodatkowo ma gniazdo micro U S B, dzięki czemu możliwe jest połączenie przewodowe. Teraz możemy przejść do konfiguracji komunikatora w programie E B S Config dwa zero. Aplikacja E B S Config dwa zero jest dostępna w dwóch wersjach. Mobilnej do pobrania w Google Play i desktopowej dostępnej po zalogowaniu się w strefie wiedzy ze strony E B S smart kropka com. Włączamy aplikację E B S Config dwa zero. Należy pamiętać, aby przed ustawieniem połączenia dokonać parowania programatora z komputerem osobistym bądź z telefonem komórkowym. Naciskamy ikonę dwóch strzałek ustawienia połączenia, a następnie klikamy symbol plusa. Wybieramy MiniProg. Jak widać, urządzenie zostało wykryte i wprowadzamy jego nazwę. Nazwa może być dowolna.
Klikamy OK. Po ustawieniu połączenia możemy odczytać konfigurację z urządzenia. Na urządzeniu powinny migać w tym czasie naprzemiennie cztery diody. Po odczytaniu konfiguracji wyświetli się nam zakładka podsumowanie. E, znajdziemy tutaj podstawowe dane komunikatora, takie jak model, e, numer seryjny, e, czy aktualną wersję e, firmware. Zaczniemy od ustawienia kanału łączności. W przypadku komunikatora E P X czterysta do wyboru mamy trzy kanały łączności. Możemy e, je posortować według priorytetu. E, w naszym przypadku korzystamy z sieci komórkowej, więc wybieramy sieć komórkową, uzupełniamy adres serwera, do którego podłączony będzie komunikator. Następnie port oraz A P N karty SIM. Przechodzimy do zakładki linia telefoniczna. Załączamy pierwszy numer i wprowadzamy numer telefonu. E, numer telefonu musi być zgodny z numerem zaprogramowanym, e, wcześniej w centrali alarmowej. W naszym przypadku są to cztery piątki. W przypadku problemów w nawiązaniu połączenia komunikatora z centralą alarmową należy zwiększyć opóźnienie potwierdzenia. Można także wybrać rodzaj protokołu. Domyślnie jest to Contact I D, ale w razie konieczności może być to protokół S I A. Teraz możemy przejść do ustawień komunikatora, wprowadzić kod użytkownika, a następnie zapisać konfigurację. Po wykonaniu konfiguracji w E B S Config dwa zero musimy przygotować kolejne dwie aplikacje niezbędne do przeprowadzenia procesu downloadingu. Pierwszą niezbędną aplikacją jest autorskie oprogramowanie Modem Emulator. Program pobraliśmy ze strony e b s smart kropka com. Kolejną wymaganą aplikacją będzie oprogramowanie umożliwiające konfigurację i diagnostykę naszej centrali alarmowej. W przypadku centrali Paradox program nosi nazwę Babyware. Zacznijmy od skonfigurowania aplikacji Modem Emulator. Po włączeniu aplikacji musimy wypełnić niezbędne parametry połączenia z serwerem O S M, do którego podłączony jest komunikator. Wprowadzamy nazwę analizatora wyjściowego. W naszym przypadku jest to Primary.
Następnie publiczny adres I P serwera O S M. Możemy wprowadzić prywatny adres I P, jeśli serwer O S M zainstalowany jest w tej samej sieci. W naszym przypadku O S M serwer zainstalowany jest na tej samej maszynie, dlatego możemy wprowadzić adres sto dwadzieścia siedem kropka zero kropka zero kropka jeden lub po prostu localhost. Następnie wprowadzamy port nasłuchu serwera O S M, w naszym przypadku dziewięć tysięcy. Następnie przechodzimy do konfiguracji parametrów modemu. Wybieramy z listy jeden z wolnych wirtualnych portów C O M. Niech to będzie C O M dwa. Następnie wybieramy typ centrali alarmowej z rozwijanej listy. W naszym przypadku będzie to Paradox Espirit. Teraz musimy wprowadzić publiczny adres sieciowy naszego komputera oraz wolny port sieciowy w naszej sieci, który jest otwarty publicznie. Po wprowadzeniu danych otwieramy zakładkę O S M i klikamy przycisk nawiązania połączenia Start. Jeśli w logach zdarzeń pojawi się informacja Opened, to znaczy, że udało nam się poprawnie nawiązać połączenie z naszym O S M-em. Teraz możemy przejść do zakładki Modem, gdzie dostępny będzie podgląd do logów zdarzeń pomiędzy centralą alarmową a oprogramowaniem producenta. Teraz musimy skonfigurować oprogramowanie BabyWare tak, aby kontaktowało się z modem emulator. Po uruchomieniu aplikacji wprowadzamy login i hasło operatora. Teraz musimy utworzyć nowe konto, klikając przycisk Add. Wprowadzamy nazwę konta, która może być dowolna. Wybieramy model centrali S P cztery tysiące. Rodzaj połączenia ustawiamy na modem. Wprowadzamy login oraz hasło. Takie samo jak skonfigurowaliśmy w centrali alarmowej. Ja ustawiłem login oraz hasło identyczne jak numer telefonu, czyli cztery piątki. Klikamy lewym przyciskiem myszy na utworzone konto, a następnie wybieramy Open. Teraz w drugim oknie programu BabyWare, czyli w aktualnie wyświetlanym, przechodzimy do zakładki Communication, a następnie wybieramy Settings.
Wybieramy opcję modem, port C O M, taki sam jak w modem emulator, czyli C O M dwa. Następnie typ modemu jako Third Com Generic Modem. A w polu Panel Phone wprowadzamy numer seryjny komunikatora sto osiem pięćdziesiąt dziewięć osiemnaście. Następnie klikamy przycisk Advanced. Wybieramy modem baud rate na trzysta baud, Reverse Command R. Dodatkowo należy ustawić wybieranie tonowe w polu Dialing Method. Zapisujemy tę opcję podwójnym kliknięciem OK. Teraz możemy połączyć się z centralą alarmową, klikając przycisk Connect. Możemy w tym czasie sprawdzić logi zdarzeń w modem emulator. Proces łączenia z centralą alarmową może potrwać nawet kilka minut. Po ukończeniu wszystkich procesów ikona Disconnected widoczna w lewym dolnym rogu programu BabyWare zmieni się na Connected, informując nas o udanym połączeniu z centralą alarmową. Dziękuję za uwagę i zachęcam do obejrzenia pozostałych filmów instruktażowych z moim udziałem. Do zobaczenia!